Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kochani, na temacie dnia. Tematem dnia będzie sytuacja, którą zaproponował ktoś z Was, czyli taka opcja pod tytułem czy zamieszkacie ze sobą na stałe? Dodaję na stałe, bo czasami, słuchajcie, jak padniemy, wywalimy, wiecie, pytanie do kart pod tytułem, czy zamieszkacie ze sobą, to może to być na przykład opcja na przykład wakacji, tak? Zamieszkacie ze sobą, dobra, a potem każdy idzie w swoją stronę. Więc moi drodzy, dzisiaj opcja taka, czy zamieszkamy na stałe i tutaj zapraszam wszystkie te osoby, które chciałyby z daną osobą być, zamieszkać, niekoniecznie ze ślubem, czy bez tego ślubu, tak, tutaj już jest dowolność sytuacji, ale taka właśnie opcja, gdzie my chcemy z kimś być, mieszkać, tak, nie wiem, założyć taką tak zwaną rodzinę, tak, ale krótko mówiąc mieć wspólne gospodarstwo domowe. Słuchajcie, dwie opcje. Opcja z białym kamykiem, opcja tutaj kadlawa z drugim kamieniem. Więc wybieramy sobie to, co Wam bardziej pasuje, to, co bardziej z Wami rezonuje, tak, to, co Was przyciąga, zadając sobie w głowie pytanie, na przykład, czy będę z Karolem mieszkać na stałe, tak? Czyli tutaj jakby wiemy, o co chodzi. Moi drodzy, daję Wam chwilę. Ci z Was, którzy potrzebują dłuższej, no to robią sobie pauzę filmu, wybierają to, co tutaj bardziej ich ciągnie i zaraz zobaczymy, czy Wy będziecie z kimś mieszkać na stałe. Dobra, słuchajcie, ja nie będę czekać dłużej, <laughs> bo to musi lecieć. No i moi drodzy, zaczynamy od kamienia tutaj białego. I czy tutaj dana para będzie ze sobą mieszkać na stałe? Moi drodzy, mamy trzy karty, które wyglądają w taki sposób, że ja tutaj widzę przede wszystkim w tych kartach dużą ochotę do tego, żeby tak wyszło. Ale mam takie poczucie, patrząc na te trzy karty, że tu jest jakaś sytuacja <clears throat> do uregulowania. To znaczy, karta sprawiedliwości, która leży po środku tutaj naszych kart, symbolizuje mi taką sytuację, w której być może co niektórzy z Was muszą coś najpierw zakończyć, tak, żeby taka sytuacja mogła mieć miejsce. Widać ewidentnie, że albo wy, albo, znaczy wy w sensie jako wy pytający, czy też w ogóle wy jako para <clears throat> macie na to ochotę, bo widać taką sytuację, gdzie wy wypatrujecie tej możliwości, tak? Stoicie sobie w jakimś, powiedzmy, aktualnej pozycji życiowej. To mogą być związki, które trzeba pozakańczać, czyli jakieś małżeństwa, w których aktualnie jesteście. Takie daję taki margines. Oczywiście małżeństwo albo jakikolwiek związek, niekoniecznie taki typowo sakramentalnym, tak? To niby jest wszystko takie, bym powiedziała, stabilne. Niby okej, to jakoś funkcjonuje, wy już coś macie, wy już coś osiągnęliście, mam takie wrażenie. Jakby, ale budzi się w was taka ochota, mówię budzi, bo wy tutaj troszeczkę jakby oponujecie głosem serca, to serce was mocno bardzo tutaj ciągnie, wy kochacie i jest taka sytuacja, w której wy wypatrujecie za tej szczeliny, na przykład w tym przypadku na tej karcie, możliwości ku temu, żeby dostać czegoś, coś więcej od życia. Mam takie wrażenie.
Więc cieszymy się z tego, co osiągnęliśmy, ale chcielibyśmy czegoś więcej. Mamy ochotę na 9., na 10. kielich, tak? No i wy tutaj właśnie na tej karcie, bardzo pięknie zresztą to jest pokazane, stoicie po prostu gdzieś, macie już w ręku nawet, słuchajcie, zwróćcie uwagę, kij taki, no, gdzie tutaj wiele podróżników takowe gdzieś tam przy sobie ma i wy chcecie wyruszyć w tą podróż. Chcecie, wypatrujecie tej sytuacji, tych możliwości, żeby pójść po coś więcej, bo to, co macie, jest dla was niewystarczające. Ale tak jak wspomniałam, żeby to mogło się wydarzyć i też dlatego być może karty nie pokazały tego, tak, zamieszkacie. To jest jakby taka sytuacja, w której wy jesteście gotowi do odejścia, tak? I te karty to pokazują, że wy odejdziecie w kierunku tego, żeby mieszkać ze sobą, ale aby to się mogło stać, musi dokonać się jakaś sytuacja, no, sprawiedliwości w tej sytuacji. Ja to bardzo często widzę jako właśnie rozejście się albo pożegnanie się ze starym życiem. Być może wy sami musicie spojrzeć prawdzie w oczy, tak? Czyli taka sytuacja, w której musicie rozważyć, czego wy w końcu chcecie. Czy chcecie zostać tutaj, gdzie jesteście, czy faktycznie pójdziecie tam, gdzie ciągnie was to serducho, to, czego wypatrujecie gdzieś w dali. Być może co niektórzy z was się lekko lękają albo boją zostawić to, co macie, na rzecz czegoś zupełnie nowego. Być może tu jest potrzebny czas, ale ta karta radzi, spójrz prawdzie w oczy, tak? Rozważ, co jest dla ciebie lepsze, a co jest dla ciebie gorsze. Czy zadowolisz się tym, co jest tu, czy może masz ochotę zaryzykować i pójść po więcej? Bo wy oczywiście nie wiecie, jakby to było. Jakby to było, gdybym teraz ja zamknęła stare życie, poszła w nowe, czy to się uda, czy to się powiedzie. I być może stąd jest taka ochota, ale jednocześnie jedną nogą, zwróćcie uwagę, ten ktoś tutaj jeszcze trzyma się starego życia. Zrobił krok do przodu, wychyla się, ale jeszcze jedna noga jest gdzieś tam przy tych kielichach starych. I być może to jest taki brak odwagi u co niektórych z was, żeby ten krok, żeby tą drugą nogę dostawić i powiedzieć trudno, idę. Tak? Więc tutaj mocno trzeba to rozważyć. Ja myślę, że to w was może być ten właśnie jakby taki dylemat, czy to zrobić, czy nie, czy dokonać takiego, a nie innego ruchu. I w momencie, kiedy wy będziecie już wiedzieli, czego chcecie, to ta karta pokazuje, że pójdziecie w to. Więc tutaj jakby pracujemy nad sobą, moi kochani, i wtedy odważnie ruszamy do przodu. Dobra, no i zobaczmy, co w sytuacji drugiej jakby grupy osób, która wybrała tutaj naszą lawę. No pięknie, słuchajcie, ja tutaj w ogóle dociągnęły mi się w momencie tasowania dwie karty, więc tutaj będą cztery dla odmiany, ale moi drodzy, tu ewidentnie w tych kartach widać, że tak. Ta grupa z Was, która tutaj zebrała się i jakby no, wybrała tą grupę kart, ewidentnie, słuchajcie, tutaj widać sytuację, w której tak osiągniecie to. Końcowa karta, wspólne gospodarstwo, karta rodziny. Karta tego, że po prostu coś wspólnie osiągacie, mieszkacie ze sobą, bo takie mamy pytanie. Tak, na stałe, bo to jest, tak jak mówię, karta rodziny, tak, karta wspólnego gospodarstwa domowego. Dodatkowo, słuchajcie, widnieje tutaj pomiędzy opcją tego, że zyskujemy coś, coś jest w końcu nasze, parę, która zresztą notabene jest parą taką połączoną monetową. Mamy króla monetowego i królową monetową, a więc taką parę stabilną, ugruntowaną, wiedzącą, czego oni chcą, poważnie jakby podchodzącą do życia. Zupełnie co innego niż tu. Tutaj są problemy, są jakieś trudności ku temu, żeby zrobić ten krok, więc tutaj jakieś kłody pod nogami są, trzeba coś najpierw pozałatwiać, trzeba coś najpierw pokończyć. Tutaj raczej tego nie ma. Tutaj ja widzę w większości taką grupę osób, która może to zrobić bez przeszkód. O, może to nazwę w ten sposób, tak? Być może do takiej grupy osób te karty uderzają. Natomiast tutaj trochę nie bardzo. I ja tutaj widzę, że wy oboje możecie tego bardzo mocno chcieć, tak? Chcecie to do siebie przyciągnąć, przygarnąć. Więc tutaj, kochani, jak najbardziej tak. Pozdrawiam.